Lalka nieduża i na dodatek
Ty się nie znasz, ciocia.
Cała ze szmatek.
cała oczy ma jak złote.
Ma jakieś złoty, drewniane
Melody,
Jaki?
loczki, a w główce marzy
Basia, wełniane.
stop. Lecz kochano najbardziej ze wszystkich moich lat.
najbardziej ze wszystkich moich lalek, choć nie ma
Chodź.
Sukiej złot,
i złotej.
zabiorę go na bal. Zuzia, lalka nie.
No tak nie śmiej.
Śpiewa.
I?
Zuzia, lalka nieduża.
Cicho, wujek, ona sama chce śpiewać.
Zuzia, lalka nieduża i na dodatek cała ze szmatek. Oczy ma jak złote, drewniane to, a główce ma gdzieś
A tu się odwróć, tam do mamy się odwróć i śpiewaj.
To.
stop. Lecz kochano bardziej wszystkich
Do mamy śpiewaj.
To musisz wziąć.
moje lat.
Tak.
Choć nie ma sukiej złotej,
O!
Normalna to jest taka?
zabiorę go na bal.
Taka. Normalna taka, do każdego telefonu się stawia.
Zuzia, lalka nieduża i na dodatek
No już starczy o Zuzi. A teraz...
Brawo!
A teraz idziemy na jednego.
Brawo!
Ja nie nagrywam.
A ogórek?
Dobra, już nie.
tak,
Razem ciocia może z tobą?
tak.
Ogórek, ogórek, ogórek.
Ogórek,
Zielony.
tulek i czapkę i sandały. Zielony, zielony jest cały. Ogórek, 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 zielony, tulek,
Ma
Kamisiu, nie.
czapkę.
garniturek.
Kamisiu, a powiedz teraz wierszyk o mamusi.
Witajcie nam goście, witajcie nam mili. Bardzo się cieszymy, żeście tu przybyli. Dzisiaj odchodzimy, gdzie mami i tat będą pociągi, życzenia i kwiaty.
Bardzo ładne.
Brawo! Jej, jej!
Ale ona jest mądra, jaka mądra.
No.
A teraz powiedz, mamusiu kochana.
Pokaż mi kolana.
Nie.
Mamuś, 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 jedyna.
Cicho. No odmów.
Dzisiaj tylko serce dostanie
Dziadek, cicho bądź. Jeszcze raz.
jedyny, tatusiu jedyny, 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 tatusiu jedyny.
Brawo, brawo.
Coś więcej było, zapomniałam.
Ale ty jesteś mądra.
Tatusiu jedyny.
No co jeszcze? No.
A jeszcze raz o mamusi, jak pomagasz mamusi. Powiesz jeszcze raz?
Choć malączki małe i niewiele mogę, pomogę mamusi, nie odpoczkę sobie.
Trochę.
Pomogę
Paweł, pomoc.
kochanej mamusi.
Wszyscy się wtrącają.
I tatusia uśpi na małej podusi, chociaż ty pomogę kochanej mamusi.
Brawo!
Ej, to jakaś nowa wersja, nie?
Tatusia położy na małej podusi.
Ej, to jest jakaś wersja nowa? Ja nie wiem, tego nie słyszałam.
Mi się aż gorąco zrobiło z wrażenia.
Tatusia położy na małej podusi, niech odpocznie sobie.
Uśpi.
Na
Pomogę mamusi.
Dobra, już wyłącz to.
Wyłącz.